Cześć, witajcie w pierwszym odcinku Co-opa. Jest ze mną Halo Ruski.
Cześć. Ruski jest z wami, no chuj piździec.
No.
Czyli Legia, okej. Let's do this.
Więc zróbmy to. O! Kantro Izaki.
O kurde. Dobra, dawaj. Przyjacielu.
Okej. Dobra, za chwilę.
Tu, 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 tu.
Oczywiście pierwsza misja co-opa. Ja już nagrywałem e, misje pojedyncze.
To się wytnie. A wrzuciłeś?
Jeszcze nie.
No kurde, a ja miałem już sobie zobaczyć, czy wrzuciłeś.
Nie, ale może dzisiaj nawet będą, bo przetworzone już mam dwie. E, więc tak, muszę cię zaprosić i zaprasza się normalnie.
Ruski jest? Normalnie, przyjacielu.
Czyli zaproś.
Tu, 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 tu.
Poszło. No to graj.
Slab.
Tak?
No graj, graj.
E, czekajcie, misja polega na tym, żeby zabić piętnastu przeciwników, używając e, nowy.
Patrz.
I maksymalna ilość pieniędzy ograniczona, czy będziemy po prostu mniej e, kasy zdobywać. Dawaj. Aha, jeszcze bym zapomniał o czymś takim, że pierwszy odcinek trafia do mnie, drugi trafia do naszego serdecznego przyjaciela.
Jo, bardzo.
Więc no, u niego możecie link w opisie.
Nie, nie.
Trzeci będzie u mnie, oczywiście playlista też będzie w opisie.
E, no i link e, do kanału w opisie i subujcie.
No. To ci się nie uda. <laughs> Ty nie udało.
Twoja mama jest nieudana. Zobaczmy sobie filmik. Co dostajemy za odznakę Steam? O.
Halo! Jak cię zaraz
Czekaj, bo wyłączę filmik.
Cześć, witajcie w dość nietypowym typie, albowiem
wyciszę.
Pieniądze miałeś tu!
będziemy dzisiaj wytwarzać odznaki Steama i będziemy
Jobany.
A, Sakibel!
patrzeć za to zdobyć.
Dobra. Gramy! Panie.
Czekaj, Rus. Dam ci łapkę w górę.
Ty mapy już włączasz, mam rozumieć.
O, chyba się ładuje, bo nie wiem, bo ja patrzę tak.
<laughs> Chyba się ładuje. Nie wiem, nie no, kurde, tekst najlepszy. Wow.
O kurde! Dobra, zobaczę. Ej, ej, mniej Wiedźmina poproszę, okej?
Co?
Okay? Mniej Wiedźmina na kanał, na kanał wrzucę.
A dlatego? Dlaczego? Ja już go przeszłem.
Przeszedłem.
Dobra.
Ja mówię po rusku, no.
Joban, wypierdolę, do chuj, piździec.
Suka bliad. Nie, na serio przeszedłem dodatek, przechodzę teraz. Tylko że z internetem był problem.
To nie wrzuć. Wiesz co ci powiem, Wiedźmina wrzucaj raz na tydzień. Dziękuję.
Nie.
No tak, bo masz...
Dwa razy będzie.
Masz słabe oglądanie. No tak.
A ja, ogarnę, ja ogarnąłem już. Mamy certyfikaty specjalne. Mogę ci później wysłać.
Wow.
To ja ogarnąłem.
Daj, daj, tak, daj.
Możesz sobie zobaczyć na Akademii Twórców, jak zwiększyć y, statystyki.
Daj.
Że tak powiem.
Cześć, bo... Kurwa, najnowszy odcinek z Wiedźmina ma u ciebie, przyjacielu.
Dobra, wbiję, ja nie pierdol.
Pierdolić to ja mogę twoją mamę. Dobra, weź, to się wytnie. To się wytnie wszystko.
Nie wytnij się. Nie chce mi się.
Wytnie się.
Nie mam programu.
Wytnie się, kurwa.
Nie umiem.
Czekaj, ze dwóch. Kupę idę. No to się wytnie.
To się wytnie, wbijaj.
To się wytnie. No dobra, już wchodzę.
Nie, zajebista rozmowa. Później będziemy wycinać oczywiście.
Wchodzę się. No tak, będziemy wycinać. To kurwa, więc...
No ja przynajmniej będę wycinać <laughs> te takie jak on wbija tutaj, bo tu niestety trochę trwa, ale zajebista rozmowa wyszła.
Zawycinał. No bo mówię ci, że patrzyłem twoje YouTube, kurwa. Już od...
Ale wbijaj no!
No już, sekundę.
Bo się tyle mapa ładuje, <laughs> więc no, nie jest fajnie.
No. Dobra, jobany jestem.
O! Jest!
Bo ja patrzyłem twoje...
Suka bliady.
Ja patrzyłem twoje...
Bliady!
Ja patrzyłem twoje YouTube, bliet.
Dobra.
Jobany.
Ogólnie jak chcesz się nauczyć troszeczkę rzeczy o YouTube, to możesz yy, znaleźć sobie coś takiego jak Akademia Twórców i przejść jakiś kurs.
Ruski jest? A.
Ja jeden tak przeszłem normalnie, że nawet nic nie patrzyłem, żadnych odcinków, a certyfikat uzyskałem. <laughs>
Kurwa. To się wytnie.
Dobra, lecą od mojej strony.
Się wytnie.
Dobra, jeden nie padł. Lecą, lecą, lecą. Dobra, oddal się, oddal się.
Kurwa, ja się stoję się.
Plecy. No i dobra, nowa ile kosztuje?
Yy, tysiąc dwieście.
Ciężk, tak, tysiąc dwieście. No nie, to nie jest fajna broń w sumie. Dobra, druga fala, znowu będą chyba tą samą stroną. Nie wiem, jak to się kurde nazywa, wieża to się nazywa. Tower, o. <laughs> Dziwne to jest nazwane miejsce, ale to...
Ej, lol. A tu jest dalsza strona.
Co?
Jobany, idzie. Idź, no chuj.
Jaka dalsza strona? Co ty pieprzysz?
Kurwa.
Ty masz już tego?
No.
No ty. Fajnie, to ja też będę miał.
Zwierzę.
Chciałem Famasa kupić. Bym się pomylił.
A to jest, to jest dalsza strona, tutaj się to nazywa, dalsza strona.
Nie. Co dalej?
To jest A.
Gdzie? Strefa detonacji i... Ty no?
A tutaj jest tylne schody.
No to schody to tam są normalne.
A tutaj?
No dobra, chodź, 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 chodź ty.
Skrzynie. Dobra.
Gdzie oni są? Na pewno nie tędy idą. Idą, idą. Kurde! Nie, nie umiem z tego strzelać. Bierz pistolet.
Dobra, jebany.
A ty! Jakby coś to nie ma majma.
Ja też nie mam.
Ręka mnie boli.
Kurwa! Jebany, to się wytnie, to się wytnie.
Nie wiem.
A ty cenzurujesz przekleństwa?
Może.
Dawaj, kupuj, ruskie bled. O, też miałem tego skina, ale go no, przejebałem.
Spokojnie, nawet... Czekaj, to nie jest chyba nawet ze skrzynki.
Na biedomacie, <laughs>
Nie, jest ze skrzynki. Nie, nie jest ze skrzynki. Już wymianą e, załatwiłem. To oni pewnie będą tam, gdzie wcześniej szli. A fajnie, że kasa zostaje później, nie?
Na bied...
Nie, nie idą tędy.
No, na biedo... Na, na biedomacie przejebałem tego skina.
Idą. Od mida.
O jebany! Co robi?
Drzwi. Dobra.
Ale ich porobiliśmy, ja pierdolę.
Pięciu. <laughs> Patrz, co my headshoty. Czekaj, to my przegraliśmy? Bo patrzcie, nie zresetowały statystyki. Na tabie.
Mm.
No dobra, nieważne, ale jest druga runda, tak? Chyba. Chyba tak. Tak, bo zdałeś.
Jebany, ruski jest?
Jest!
Ja pierdolę!
O, idą. Dużo ich. Znaczy dużo ich. Dobra, dawaj, dawaj, dawaj. Oni mają już mało H P.
Czy jeden jest?
Im bliżej głowy celujesz, tym lepiej to strzela, że tak powiem. On gdzieś tam właśnie był.
Wiem.
<laughs> Skampił się. Jezu, nawet nic nie ogarnął.
Nie no, w ogóle go nie było widać, nie? Tutaj masz...
No w ogóle. Co, nagrywam zaraz do ciebie?
No możemy. Tutaj masz nejda, o tu, o tu. O, zobacz, o tu.
Ogarnąłbyś playlistę do siebie? Że ze swojego i ze mojego...
Chętnie, chętnie.
No chyba, że ja bym dał ci linka do swojej. Ja to na pewno zrobię, że będzie po prostu playlista i u ciebie, i jakie i u mnie filmy. Razem. Idą, idą.
Ja na pewno zrobię playlistę, kurwa misja.
Ja robię solo i robię... Kurde. Dwa, dwa kile.
Nam zabrakło?
No. No piętnaście jest, ale mamy hajs, nie? No ty... Wylac-, wyleciałeś tam.
Ej, ej, kup, kup mi kosę, jak będziesz miał pieniądze.
Nie. Muszę sobie studio wyposażyć.
Szybko jesteś. W co?
Co?
Co musisz?
Softboxy, parasolki i tak dalej, kamera internetowa.
A na piździe ci to?
Co?
Po co ci to? Po co ci to?
Komputer.
Ido.
Co po co mi to? Bo mi trzeba. Wyżej głowy celuj, to zawsze zabijesz. I chyba ty, tyły. Tak, tyły robią. Plecy, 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 plecy.
To gówno tak daleko nie strzela nawet.
Gdzie jest jeszcze jeden?
Nie wiem. Pierdzielił?
E, plecy, plecy, plecy. Dobra. Mówię ci, wyżej głowy strzelaj, to większe obrażenia.
No ja strzelam wyżej głowy różkę, bled.
No ja teraz nie widziałem, jak to strzelasz. Dobra, dziesięć minut, spoko.
I w połowę się wytnie. Jak ja przegląd-, jak przeglądałem twoje YouTuby, to się wytnie.
Nie wytnie się. Później się wytnie. Na następnym odcinku oczywiście będę wycinać.
W tym też.
Nie. Bo fajna rozmowa wyszła. E, oni tutaj będą od mida chyba szli. Nie, plecy, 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 plecy.
No. O kurwa. Ale ty cenzurujesz słowa, prawda?
Nie.
Ja... Jobany kurwa. To ustaw osiemnaście plus.
A to się łatwo da yy, wyłączyć te osiemnaście plus. Nawet jak się nie ma osiemnastu lat, nie na, na koncie YouTube'owym, to się da łatwo to przełączyć, że tak powiem.
Aha.
Bo wystarczy troszeczkę z linkiem po, pobawić się, że tak powiem. Usunąć yy, jedno słowo.
Nie wiem, co ja robię, ale okej.
Spoko, stój tam. No nie, no to w sumie nie jest najlepsza pozycja, jeśli oni stąd będą szli. Dobra, ja będę patrzeć, czy stąd idą. Ogólnie to byśmy mo- Aha, ogólnie to byśmy mogli.
Ja tu widzę wszystko. Ja tu wszystko widzę, bez plecy.
Chyba będą plecy albo mid.
O, wydaje mi się. Czekaj.
Plecy chyba. Tak, plecy, bo nie widzę nikogo na midzie.
Skrzynię.
Tak, plecy słyszę, słychać, słychać.
Idą, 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 idą.
Czekaj, czekaj, czekaj na nich.
Czekaj, niech wybiegną, niech wybiegną.
Kurde, kurde, za dużo, no nie.
Jobany.
Za dużo ich tam było.
Kurwa.
Jeszcze jeden. Już pistolet. Dobra.
O!
No nieźle. Nie, bo po prostu na mnie się rzucili wszyscy.
Ale ja nie, e, z nową to bym tego nie...
Dobra, ja granaty kupiłem.
Ja bym sobie Kevlar kupił, ale nie wiem, czy można, nie można właśnie.
E, chyba nie można. No dobra, jeszcze nie sprawdzę. Nie wiem. No życia też nie można. Fajnie by było.
Idą.
Dobra.
Dobra, uciekaj, uciekaj, uciekaj. Niech wejdą.
Czyli rzucili, rzucili tego.
Kurwa. Z szymczokami są.
Tak.
Tak. Uważaj. I wypierdol się teraz. A z- trochę słaby ten flash, ale okej.
Gdzie oni?
Okay. Plecy, plecy, plecy! Słychać ich. W ogóle. Pistolet. Jobany, dawaj!
Gdzie oni?
Uciekaj.
No okej.
Dawaj, dawaj. Dawaj, ruski, dawaj, bled. I ostatniego musisz zabić tego gunwa.
Ta? O.
Ach. Tylko uważaj, masz mało H P.
Wiem, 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 wiem. Oni już uciekli tej.
Stój, stój, stój tu, stój tu.
Kurwa. Zauważyłem ich za późno.
Ja pierdzielę. Aż się ze stołeczka zwaliłem. <laughs>
<laughs> Dobra, mamy hajs.
Tu, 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 tu.
Najgorsze też o item.
Tu, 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 tu.
Ty zginąłeś za szybko po prostu. Jak nie zginiemy, to ugramy. Co ty masz?
Uciekaj.
Ja im tam rzuciłem, żeby czekać, czekaj. Dobra, dobra, H P tracę.
Jakie głowy.
A, muszą tutaj przyjść.
Dobra, czyli będą szli odtąd już do, do końca. Bo tutaj jest bomba. Czyli schody.
Dobra.
Ja tutaj sobie kampię.
No zobaczę, nie można kevlara kupić.
Wiem, bo już sprawdziłem.
A.
Jeszcze rzucić, jak będą szli, to mołotowa na bombę i chuj. Bo raczej stamtąd po bombę nie będą.
Spoko, trzy razy przegraliśmy. Coś nie fart mamy, nie?
Ukończono, ukończono w ciągu trzech rund. To jest możliwe jeszcze.
A no, widzisz.
Dobra, idą. Idą, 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 idą.
Kurwa, mołotowem dostałem.
No widzę.
Tak sporo.
Dobra, nie ma ich tutaj.
Ale bomba tu jest, prawda?
No tak, ale oni mogą też iść od, mi od mida idą. Dwóch od mida. Dobra. Trzeba uważać, bo oni właśnie mogą podchodzić.
Gdzie jest ta paka? Gdzie jest ta paka? Gdzie jest paka? Tu jest paka. O fuck. No źle jest trochę ustawiona.
A gdzie? Tutaj. Gdzieś, czekaj. Tutaj, tutaj, tutaj.
Tutaj jest.
Dobra. I nie lecą chyba tędy. Nie, idą, idą.
Muszę tędy iść. Tak.
Jeden. Ja ich tak troszeczkę poobijałem.
I no.
Kurde, nie.
Znowu mi mołotowa rzucą.
Dobra, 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 dobra.
Nic nie widzę.
Dwóch tutaj jest tylko.
Odsuń się, odsuń się.
Jeden gdzieś jeszcze jest.
No nie, dwóch tylko zostało.
No ale właśnie jeden gdzieś chyba poszedł. Bo ja tam widziałem jednego przynajmniej.
No to poszedł gdzieś.
Dobra. Mamy!
Już? O, szybciutko.
Ty jak? To co, nagrywamy odcinek?
E, wiesz co, ja proponuję ci wyciąć początek.
Co? O!
O, ty farcie. Ale a, a,
Wiesz co, bo awans. I to jest z Wildfire'a.
To jest dobre. E, to nie jest z Wildfire'a chyba, wiesz?
No jak, mi pisało, że z Wildfire'a. E.
A, to ja też tak miałem. Gdybyś zagrał turniejówkę, to by ci coś lepszego dropło. Ale dobra. To co, do następnego chyba, co?
No. W tym odcinku byłoby na tyle.
No to co, na razie.
Siemanko, wiecie co robić, subskrybujcie, komentujcie, już nie będę tego e, mówić.
Pa. Tak. Ja też subskrybujcie.
Na razie.
Sub... Pa, pa.
Aha, i zapraszamy do naszego serdecznego... Mm, czekaj, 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 czekaj.
Przyjaciela! Pa, pa.
E, a no dobra.
Dobra. Dobra.
E, do naszego serdecznego przyjaciela, a ja wam już mówię, co będzie w kolejnym odcinku.
Dobra.
W kolejnym odcinku będziemy musieli e, zabić dwudziestu przeciwników na mapie Sanatorii e, z P dziewięćdziesiąt, więc serdecznie zapraszam.
Dobra.
Chcesz się pożegnać?
Pa, pa!
No, siemanko, na razie.